Oto co się wydarzyło w świecie kryptowalut. Piąty co do wielkości portfel zawierający bitcoiny o wartości prawie dwa i pół miliarda dolarów należy do rządów Stanów Zjednoczonych. Mastercard rozszerza inicjatywy związane z kryptowalutami w rejonach Azji i Pacyfiku. Australijski organ nadzoru finansowego ogłosił nowy plan czteroletni, koncentrując się na ochronie konsumentów przed oszustami cyfrowymi. Pomimo zwiększenia wydobycia bitcoinów, firma Argo Blockchain nadal odnotowuje straty. Wraz z końcem sierpnia nadchodzi miesiąc, który historycznie nie był zbyt dobry dla bitcoina. Czy oznacza to, że wrzesień może być doskonałym czasem na zakup tej kryptowaluty? Influencerzy nadal pompują i trzymają Pepe Coina pomimo ostatnich oskarżeń o rug pull. Wszystko po tym, kiedy badacze blockchain odkryli, że szesnaście milionów dolarów wartych Pepe Coin zostało przesłane na giełdy kryptowalut, a następnie sprzedane. Założyciel i twórca Pepe Coin przeprosił za to zdarzenie i powiedział, że kilku członków zespołu postąpiło na własną rękę. Jeżeli interesuje Was całość artykułów, zapraszam na moją stronę otokrypto kropka p l, gdzie staram się dodawać codziennie nowe artykuły ze świata kryptowalut. Dziękuję i pozdrawiam.